To jest łódź Dar Mazowsza. Jest to praktycznie wiślany statek drewniany. Największa tego typu jednostka na Wiśle. Oparta na, inspirowana dawną szkutą wiślaną, czyli królową polskiej żeglugi tradycyjnej. Ja nieraz mówię, że ten statek powstał z marzeń, bo myśmy najpierw o takim statku długo myśleli, marzyli. Chcieliśmy pokazać ludziom, jak wyglądały dawne szkuty i jak się nimi pływały. A kiedy już te marzenia zaczęły się realizować, to po prostu szkutnik ludowy Dominik Wichman wykonał według moich planów ten statek przy współudziale bardzo wielu ludzi z naszej fundacji, z Fundacji Rok Rzeki Wisły i bardzo wielu wolontariuszy, którzy nas dopingowali i kibicowali, żeby nam się to udało. Budowaliśmy tą szkutę zaledwie cztery miesiące, bo bardzo mocno się staraliśmy, żeby jak najszybciej trafiła na wodę. Szkuta mierzy dwadzieścia metrów długości, pięć metrów szerokości, wraz z pasażerami waży blisko dwanaście ton. I cóż jeszcze, a zanurzenia ma zaledwie czterdzieści centymetrów. Wykonana jest głównie z drewna sosnowego, dechy są sosnowe, wręgi, czyli te krzywulce, których użyliśmy, są dębowe oraz część akacjowa. Maszt jest świerkowy i wszystkie inne wzmocnienia, okucia oczywiście stalowe, metalowe, żelazne, kute elementy wykończeniowe takiej jednostki. Jest to łódź niebywale mocna, która zniesie bardzo wiele uderzeń pod warunkiem, że się ją dobrze konserwuje. My tę łódź konserwujemy naturalnymi, surowymi olejami lnianymi i praktycznie co sezon, każdego sezonu na wiosnę, nasze sezony rozpoczynamy konserwacją łodzi. Czyli łódź jest czyszczona, odmalowywana od nowa olejami, uzupełniane są ubytki drewna w trakcie pracy i, i dokonywane takie drobne naprawy szkutnicze, takie jakie zawsze się wykonuje na tego typu jednostkach. Pływamy od dwa tysiące siedemnastego roku, od roku rzeki Wisły, a Wisłą pokonaliśmy już grubo ponad tysiąc kilometrów. Pływanie szkutą nie jest łatwą sztuką, w ogóle pływanie po Wiśle to nie jest łatwa sztuka, ale jest to niesamowita frajda, jest to niesamowicie komfortowa jednostka, która bardzo dobrze jest pływna. Mówi się o niej, że jest po prostu dzielna na wodzie, ponieważ sama sobą się zajmuje, potrafi po prostu zgodnie z prawidłami nawigacji wybrać sobie dobry, dobrą wodę i tej wody się trzymać. To nie jest łódź, która myszkuje, skręca, nad którą trzeba dużo pracować. Ma porządne zębroty i dzięki temu po prostu dobrze, stabilnie płynie po wodzie, również pod żaglem. Każda podróż to jest przygoda.
Na przykład kiedy staje się na mieliźnie i tkwi się na niej przez kilka dni, przebijając się pracowicie do przodu o kilka metrów. Spotkania z podwodnymi przeszkodami też nieraz się zdarzają. To wszystko są wielkie przygody. Tak samo jak wielką przygodą jest po prostu płynięcie Wisłą i podziwianie kolejnych nowych krajobrazów. Praktycznie za każdym razem poziom wody jest trochę inny i krajobraz się trochę zmienia nad tą rzeką. Jedną wielką przygodą było dopłynięcie tutaj do Torunia przy ekstremalnie niskiej Wiśle. Dla dwunastotonowej jednostki jest to po, po, potężne wyzwanie. Dodatkowym wyzwaniem była przeprawa na śluzie Włocławek, która odbyła się nie metodą tradycyjną i normalną, tylko po prostu za pomocą dźwigów. Dla szkuty to też był spory wysiłek i wszyscy drżeliśmy o jej zdrowie, ale na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Bawimy się świetnie. Na festiwalu Wisły zawsze jest super atmosfera, spotkania z naszymi znajomymi z nad całej rzeki i ta, ta piękna sceneria, ta piękna scena zwana Wisłą, na której unosi się kilkadziesiąt jednostek drewnianych, to jest marzenie flisaka, to jest spełniony sen szkutnika, to jest nasza radość i nasze hobby.